Metamorfozy Margot. Kapral. Ja się nazywam Małgorzata. Respekt. Nie wiem, komu zawdzięczam to imię. Miałam roczek, jak mnie oddano na przechowanie. A już kto mi znajdzie tabliczkę do kupienia i wystawienia za przednią szybą wozu z takim imieniem, ma u mnie duże mleko. Więc gdy pod Lille zobaczyłam tabliczkę z ksywą Margot, kupiłam za 6,90 euro i z dumą wsadziłam za przednią szybę. Czemu zostałam mobilkiem? Kiedy byłam mała, dorastałam w domu dziecka pod Szczecinem. Mniejsza o to. W każdym razie marzenia o wolności, przestrzeni, takie tam. Dużo zrobiłam, żeby wymazać z pamięci tamten okres. Zapomniałam o chlebie z puszki, zapomniałam wszystko, poza tym, jak zakochała się we mnie dyrektorka i nauczycielka gimnastyki w jednym, niech ją pokopie. Tego nie zapomnę. Starałam się być przeźroczysta, nie istnieć. Chudłam i nikłam w oczach, ale ona sprytnie wybrała sobie przedmiot. Była specjalnie odpowiedzialna za rozwój naszych ciał. A ja już wtedy miałam duży biust, który jakoś nie dawał się zagłodzić. Najwyraźniej służyła mu przypalona zupa mleczna.